Cześć, nazywam się Adam Pawlukiewicz i witam Cię w premierowym odcinku mojego vloga. Vloga, który będzie opowiadał o kulisach pracy wolontariusza podczas Mistrzostw Świata w piłce nożnej. W ubiegłym roku jako jedyny Polak pracowałem podczas organizacji Pucharu Konfederacji, który był dużym świętem światowego futbolu. Na pewno największym świętem piłkarskiego świata e, będą nadchodzące Mistrzostwa Świata, podczas których e, ja będę na samej Maracanie zajmował się tak zwanym FIFA Youth Programem. O samym programie FIFA opowiem Wam już za kilka dni na żywo z Brazylii. Natomiast teraz gorąco i serdecznie zapraszam Was do przeglądania wszystkich kanałów komunikacyjnych, które właśnie w tym momencie uruchamiam. Głównie za, za sprawą świetnego odzewu, wspaniałego odzewu moich kochanych znajomych oraz polskich mediów z ubiegłorocznego Pucharu Konfederacji. I tak moje relacje będą miały zupełnie inny charakter niż standardowe reportaże czy relacje medialne z Brazylii. Ja będę starał się pokazać to, co jest ciekawe dla zwykłego człowieka, to jak wygląda naprawdę Brazylia, jakie, z jakimi problemami boryka się w tym momencie ten kraj i jakie są wielkie zalety mieszkania w tak wielkim trzystumilionowym kraju. Dlatego zapraszam Was serdecznie do przeglądania moich mediów, które uruchomiłem we współpracy z portalem temporada kropka p l oraz przeglądem sportowym i już za kilka dni myślę, że znajdzie się tam więcej informacji. Natomiast jeżeli macie tylko i wyłącznie jakieś pomysły czy dodatkowe rzeczy, którymi po-, powinienem zająć się według Was w Brazylii, podsyłajcie mi te informacje. Myślę, że spokojnie starczy mi czasu, żeby zająć się większością e, takich e, sugestii i przedstawię to z zupełnie innej strony. Także zapraszam Was serdecznie do przeglądania e, wszystkich moich mediów i kanałów i do zobaczenia już na miejscu z Brazylii.